Hey guys, zapraszam Was dzisiaj na Girl Talk numer szesnaście. Jak zwykle podesłaliście mnóstwo pytań i w razie czego dodam, że pytania biorę z Instagrama. Raz na te sześć tygodni wstawiam na storkę po prostu okienko do zadawania pytań, więc jeżeli macie ochotę podrzucić swój temat do następnego odcinka, to zapraszam tam. A tymczasem my przechodzimy do pierwszego pytania. Czy coś zmieniło się w Twoim życiu przez chodzenie na siłkę? Na początku myślałam, że jakoś dużo się nie zmieniło, bo traktowałam na początku siłkę jako taki sposób na utrzymanie wagi, no i nie wyciągałam z tego żadnych dodatkowych plusów, ale teraz jak już chodzę dwa i pół roku na tę samą siłkę, to znam tam, wiecie, praktycznie wszystkich ludzi, no i po dwóch i pół roku wychodzi na to, że moja ulubiona ekipa znajomych jest właśnie z siłowni. Jest to taka właśnie większa grupa osób, wszyscy ćwiczą, wszyscy mają jakąś taką pozytywną zajawkę i też bardzo cenią sobie ciężką pracę i właśnie taki spokojny, systematyczny, przemyślany wysiłek. Bardzo, bardzo mnie to jakby motywuje właśnie do takiego skupienia w życiu, do zaangażowania się w coś, wiecie, do włożenia potu, łez i, i takiego serca w coś. Mm, tak mocno podkręcają i właśnie siłownia mocno podkręca we mnie taką chęć zaangażowania. Od kiedy poszłam na siłownię, to widzę, że moje zaangażowanie ogólnie w życiu wzrosło. Właśnie ta siłownia, która uczy mnie tych małych kroczków, planowania, systematyczności, dawania z siebie nie stu procent, ale tyle, ile, tyle, ile mogę akurat dać. To jest właśnie takie zachęcające do ogólnego zwiększenia zaangażowania wszędzie. W związku, z psami, w relacjach, w pracy, w odpoczynku. To jest trochę śmieszne, ale poszłam zrobić dupę i zrzucić brzucha, a mam teraz nagle takie bardziej zaangażowane życie. Oj, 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 kolejne pytanie. <laughs> Co myślisz o numerologii? Więc ja się staram być w takich kwestiach dyplomatyczna, ponieważ każdy z nas ma prawo do swoich przekonań i jeśli coś komuś służy, to super. No więc co ja myślę o numerologii? No jak komuś służy, to super, <laughs> ale personally uważam, że to jest bullshit. Czy przejmowałaś się kiedyś przyszłością plus czy życie spełniło Twoje oczekiwania? Co do przejmowania się przyszłością, to bardzo, bardzo dużo przejmowałam się przyszłością, ponieważ jestem z rodziny wielodzietnej, mam czwórkę młodszego rodzeństwa i wszyscy jesteśmy, wiecie, bardzo blisko siebie. No więc całe moje dzieciństwo ojciec pracował, mama nie pracowała, zajmowała się domem, no i była cały czas, przez dziesięć lat mojego dzieciństwa, pierwsze była cały czas w ciąży, albo tuż po porodzie, albo znowu w ciąży, no i wiecie, jeszcze w tym wszystkim miała jakąś tam anemię, depresję. Te pierwsze dziesięć lat dzieciństwa to było jedno wielkie zmaganie, chaos, coraz więcej dzieci, bardzo trudna sytuacja finansowa, trudna sytuacja zdrowotna. Nigdy nie było pieniędzy na ogarnięcie zdrowia mojej mamy, czy Czy nawet nas zawsze było, wiecie, rozkminy, czy będziemy mieli za co zjeść, czy będzie na buty, czemu te dwadzieścia złotych za toner to jest co pół roku i dla wszystkich i czemu tego jest tak dużo. No więc jak myślałam o dorosłym życiu, to byłam strasznie zawsze zestresowana. Byłam też bardzo przygotowana na to, że będę musiała bardzo ciężko pracować, walczyć o byt i że czeka mnie właśnie sześćdziesiąt siedemdziesiąt lat grubego zmagania o przetrwanie. Dlatego obecna sytuacja, którą sobie z Michałem wypracowaliśmy, jest dla mnie, muszę przyznać, szokująca. I ja, na, ja właśnie tak po ślubie z Michałem przez cały rok, pierwszy po ślubie, cały czas rozglądałam się i myślałam sobie, kiedy to się zawali. Kiedy to się... I normalnie cały czas, wiecie, każdy dobry moment, każda dobra chwila, każdy nasz sukces w mojej głowie był tylko taki podszyty przerażeniem, że to się zaraz skończy, to się zaraz zawali. Natomiast jesteśmy razem z Michałem już sześć lat po ślubie, no i to się dalej nie wali. Po prostu, wiecie, podejmujemy dobre decyzje finansowe, jesteśmy bardzo pracowici, zaangażowani, odkładamy. No i właśnie wszystkie, wiecie, nasze decyzje są przemyślane, ogarnięte i już nie mam tej myśli, że to się zawali. Już tak, wiecie, uspokoiłam się wewnętrznie i teraz jest mi naprawdę dobrze. Dla mnie przyszłość w tym momencie nie jest już taka przerażająca, bo jednak to, co odróżnia dziecko od dorosłej osoby, to to, że dziecko jest bezsilne, dziecko jest w stu procentach zależne od rodziców, a ja jako dorosła osoba jestem w stu procentach zależna od siebie i swojego partnera. I to jest piękne, ponieważ mogę polegać na sobie, wiem, że mogę sobie ufać, że ja wezmę się do pracy i ogarnę, ale też mam partnera, któremu mogę ufać i to jest, to jest bardzo inne uczucie niż to, co czułam jako dziecko. Co myślisz o teraz bardzo popularnych manifestacjach i tym, i tym podobnych? No szczerze mówiąc, ja nie stosuję. Wielu osobom to pewnie pomaga, więc też nie chcę tego skreślać, bo wydaje mi się, że dla wielu osób takie właśnie manifestacje, czy tam afirmacje, jakieś takie rzeczy pomagają się, pomagają w skupieniu, pomagają w takim właśnie rozjaśnieniu wizji. Natomiast ja nie mam takich problemów. Po prostu jak czegoś chcę, to wiem, że tego chcę i zaczynam swój czas poświęcać na rozpisanie planu. No a dla mnie osobiście afirmacje to po prostu, czy tam manifestacje, to byłby, byłoby marnotrawstwo czasu, który mogłabym poświęcić na działanie, czy też planowanie, albo odpoczynek. No bo jednak odpoczynek moim zdaniem jest ogromną częścią takiego, takiej produktywności. Wolałabym po prostu w tym czasie odpoczywać, oglądać Netflixa i zbierać siły na działanie, które, well, jednak pochłania dużo energii. Ale jestem bardzo ciekawa, jak Wam się wydaje, czy, czy właśnie manifestacje, afirmacje to jest bullshit, czy może się to dla Was sprawdza. W ogóle macie bardzo dużo pytań o życie z psami i o to, jak psy wpłynęły na nasz związek i w ogóle jak się żyje z dwoma psami. No więc powiem mm, może tak na podstawie tylko czterech ostatnich miesięcy, że jest w chuj ciężko. Jest w chuj ciężko dlatego, że mamy dwa zupełnie różne psy.
Mango jest, wiecie, dużo, jest po prostu z hodowli, jest spokojniejsza, jest taka dużo bardziej ogarnięta. Oczywiście ma swoje problemy, ale my nad tym pracujemy, no bo wiadomo, z każdym pieskiem trzeba wy-, wypracować jakieś tam fajne zachowania. Natomiast Koko to jest zupełnie inny poziom trudności. No i teraz po czterech miesiącach razem dopiero czuję, że staję na nogi, że my stajemy na nogi, ale bardzo często mamy po prostu dosyć naszych psów, w takim sensie, że jesteśmy zajechani fizycznie. Codziennie wkładamy w to mnóstwo pracy, skupienia, trenujemy, edukujemy się, robimy wszystko, żeby było jak najlepiej, a one często mają w to po prostu totalnie wyjebane. <laughs> To jest takie, takie słodko-gorzkie doświadczenie i mi to jakby sprawia bardzo dużo przyjemności, ponieważ ja właśnie tego chciałam. Właśnie dlatego adoptowałam psa po przejściach, ponieważ miałam takie marzenie, że do tego mojego łatwego pieska dobiorę sobie takiego trudnego pieska i że to będzie wyzwanie, to będzie taki projekt, no i, i będę miała takie poczucie spełnienia, że po prostu jakiejś małej istotce pomogłam. I rzeczywiście mam to poczucie satysfakcji, wyzwania, czuję, że się rozwijam, a z drugiej strony jestem totalnie zajebana. <laughs> Bardzo wiele osób jakby nie zdaje sobie sprawy, jak trudna i jak, jak wielkim wyzwaniem może być adopcja psa po jakichś tam przejściach, a dodam, że Koko jeszcze nie jest po takich strasznych przejściach, bo jej nikt jakoś nie bił, wiecie, nie była w żaden sposób właśnie maltretowana, czy tam wykorzystywana przy polowaniach, no nic takiego, po prostu siedziała zamknięta, nie zna świata i teraz boi się wszystkiego, a jest wiele psów po jeszcze cięższych przejściach. Dlatego zanim zdecydujecie się na adopcję psa po przejściach, to naprawdę warto pomyśleć, czy macie na to czas i siłę, no i pieniądze, jeżeli trzeba będzie skorzystać z behawiorysty. Na nasz związek to nie wpłynęło jakoś tak bardzo mocno, ponieważ my już wcześniej byliśmy bardzo zgrani, bardzo tak naturalnie jakby dzielimy się obowiązkami, to wszystko sobie po prostu dobrze płynie. Natomiast no, przy dwóch psach ciężko jest o życie seksualne, no bo wiadomo, Koko jest do nas jeszcze przyssana i kontroluje, co my robimy, a jak zamkniemy drzwi, no to jest wielki pisk i, i wrzask, no więc po prostu nie ma klimatu. Dlatego w sumie dzięki psom jesteśmy ostatnio trochę bardziej mm, elastyczni, pomysłowi. Na przykład potrafimy sobie pójść do hotelu, wynajmujemy sobie pokój i tam spędzamy, wiecie, trzy cztery godziny po prostu sami z dala od naszych psów. Pijemy winko, siedzimy w jacuzzi, mamy po prostu zajebisty czas we dwójkę. No i potem wracamy do domu. Na pewno obydwoje mamy mniej czasu, no bo przy Koko poświęcamy bardzo dużo czasu na przepracowanie z nią wszystkich małych elementów życia. Na przykład, wiecie, na początku bała się przejść przez drzwi, obok ławki, obok śmietnika. Bała się, mm, no nie wiem, każdego głośniejszego dźwięku na budowie obok. I to wszystko powodowało, że ona zamarzała w strachu i nie była w stanie zrobić najmniejszego kroku. Więc my musieliśmy na każdym spacerze Przez trzydzieści, czterdzieści czy też sześćdziesiąt minut przepracowywać z nią, że te wszystkie dźwięki, te wszystkie rzeczy nic jej nie zrobią. No i to trwa już czwarty miesiąc. W tym momencie jesteśmy w bardzo dobrym momencie i naprawdę młoda sobie świetnie, no wręcz zajebiście daje radę. No ale to nas kosztowało bardzo, bardzo dużo czasu. No więc dużo się pozmieniało, ale nie ukrywam, że my podjęliśmy tę decyzję świadomie i właśnie tego chcieliśmy. Chcieliśmy takiego wyzwania. Co myślisz o trendzie bycia successful, produktywnym, that girl? Dla mnie na przykład ten trend jest przytłaczający i Wam się może pewnie wydawać, że ja to mówię, mimo że sama pokazuję właśnie takie życie that girl, tylko to, z czego Wy sobie nie zdajecie sprawy, jako obserwatorzy mojego kontentu, to to, że ja zatrudniam na stałe dwie osoby i współpracuję z jeszcze kolejnymi dwiema osobami w mniejszym wymiarze godzin. Czyli mój content i to, co widzicie u mnie na Instagramie, na YouTubie, tworzy łącznie pięć osób. Dlatego ja jestem, ja jestem taka produktywna i mam czas poćwiczyć, mam czas wyjść z psami i w ogóle, ponieważ ja tego <laughs> wszystkiego nie robię. Moim zdaniem ten właśnie taki trend na bycie that girl, że naprawdę robisz to wszystko sama i w ogóle tak napierdalasz, to jest mm, po prostu przytłaczające. To jest too much. Nie wyobrażam sobie, żebym mogła żyć w taki sposób. Nie wyobrażam sobie, żebym mogła po prostu ciągle jak taka maszyna napierdalać, takie zapierdalanie dzień i noc, olewanie spania na rzecz produktywności. To jest po prostu jakieś maskowanie swoich emocjonalnych problemów i nieprzerobionych, nieprzerobionego poczucia może niskiej wartości, a nie tak naprawdę coś, do czego należy dążyć. Wydaje mi się, że dobre życie i takie życie, które chciałabym, żeby było trendem, to życie, w którym robisz tyle, ile możesz, a potem już sobie odpuszczasz i umiesz odpocząć i umiesz zadbać o relacje, o jakiś czas ze sobą i to wszystko jest takie po prostu zrównoważone, dobre, ale bez takiego wielkiego ciśnienia. Natomiast właśnie takie bycie successful, that girl i boss, boss bitch, boss babe, mnie to osobiście w ogóle nie jara. Wydaje mi się, że to właśnie jest takie po prostu rzucanie się w wir pracy, żeby za, zasłonić pewne nieprzepracowane problemy, bo może, nie wiem, ktoś nie umie być sam ze sobą czy coś. No ale to jest tylko taka moja teoria. Jak zwykle jestem ciekawa, co Wy o tym myślicie. Czy Was taki, takie, taki content, takie podejście kręci, czy Was to motywuje, czy właśnie tak jak mnie Was to przytłacza. Czy myślałaś o Michale, kiedy podejmowałaś w filmach tematy orgazmu? Ludzie są różni. Dobra, nie rozumiem ostatniego zdania, co ma ludzie są różni do pytania. Równie dobrze mogło być napisane, gdyby kuska nie skakała. Nie myślałam o Michale, ponieważ moje zdrowie i moje ciało to jest moja sprawa. Jeżeli mam ochotę mówić o sprawach dotyczących tego wszystkiego, to będę.
I szczerze mówiąc, nawet mi przez myśl nie przeszło, żeby go zapytać o, nie wiem, o zgodę? <laughs> Czy o co wy się pytacie waszych mężów? <laughs> Czy tam chłopów? No nie wiem, <laughs> stara, znaczy nie wy wszyscy, ale tutaj ta, ta osoba chyba się pyta w swoim życiu o zgodę, no o różne rzeczy. No więc mordo, ja się nie pytam o zgodę. Jak chcę, to po prostu robię. Utrata orgazmu czy ból podczas współżycia to jest tak samo zwykły problem, jak wyrwanie ósemki. Naprawdę tu nie ma żadnej różnicy. Buzia, cipa, no jakby guys. No i kolejne pytanie. Utrata poczucia własnej wartości przez związek stara, czy to czerwona flaga? No ja bym powiedziała, że to jest czerwona flaga, ale niekoniecznie do tego twojego partnera, tylko czerwona flaga do ciebie. Czemu ty, jako dorosła osoba, zgadzasz się na to bycie tak traktowaną? Czemu wpuściłaś do swojego życia człowieka, który przez ostatnie miesiące, czy tam rok, czy tam lata, nie wiem ile jesteście razem, traktuje cię w taki sposób i ty po prostu siedzisz i dajesz się tak traktować. No bo oczywiście, jeśli partner jest dla ciebie szkodliwy, to warto spierdalać, zawsze, zawsze to podkreślam. Natomiast jeżeli nie przepracujesz tego, czemu ty dopuściłaś do takiego związku i do takiej sytuacji, no to potem w każdym związku, w który wejdziesz, też będziesz się pozwalać chujowo traktować. Nie wiem, czy to zdanie do końca się złożyło, ale mam nadzieję, że kumacie przekaz. No więc jak najbardziej to jest czerwona flaga, ale na ciebie. Jak poradzić sobie ze stresem? Przez niego czuję, że w ogóle nie mam kontroli nad swoim życiem. Wiesz co, ja akurat ym, co do stresu ostatnio właśnie obserwuję sobie taką psycholog na Instagramie, bardzo zresztą fajną, więc o, tutaj Ci, Ci zalinkuję jej konto. I ona właśnie dużo tam pisze o stresie, że stres jest normalną częścią naszego życia i w ogóle nie ma co mówić o usunięciu stresu, natomiast już wszystko zależy od tego, jak my właśnie ten stres trawimy i sobie z nim radzimy. Na Instagramie jest bardzo dużo takich dobrych psychologicznych kont, gdzie można sobie bardzo dużo, wiecie, poukładać. Nawet nie idąc na terapię, można po prostu czytając sobie te grafiki i analizując tak pod swoi, do, do swojej sytuacji, można bardzo, bardzo dużo z tego wyciągnąć. Oczywiście sprawić to tylko dla osób, które umieją same tak analizować i przekładać takie treści do swojej sytuacji, ale uważam, że warto spróbować, bo naprawdę dużo osób robi świetną robotę. Też Wam te osoby, które ja obserwuję, mogę powrzucać do opisu. Rzuciłam studia i chcę zacząć nowy kierunek, bo mam inny plan na siebie. Cały czas jednak czuję nacisk ze strony rodziców. Mam dwadzieścia lat i nie jestem wielkim C E O. <laughs> Czy to naprawdę aż tak źle? Nie no stara, wydaje mi się, że to jest bardzo normalna sytuacja, że jakby pokolenie naszych rodziców, że, no, że nasi rodzice jakoś tam wywierają na nas presję. Wywierają presję dlatego, że oni sami wychowywali się w innym świecie.
Ich rynek pracy wyglądał zupełnie inaczej, przez to mają wiedzę sprzed dwudziestu lat i tak naprawdę w ogóle nie czują klimatu, przynajmniej w większości, nie czują klimatu obecnej, obecnego rynku, obecnej sytuacji, no i pchają nas w to, co według nich jest bezpieczne, dobre i sprawdzone i zapewni nam jakąś tam właśnie dobrą, bezpieczną przyszłość. No więc po pierwsze nie dziwię się, że jest presja, bo wierz mi, każdy z nas zmaga się z taką presją, więc nie jesteś sama i to nie jest nic nadzwyczajnego. A po drugie, no to właśnie zmierzenie się z tą presją i przeciwstawienie się jej jest jedną z takich najnormalniejszych pierwszych dorosłych decyzji, które musisz podjąć. Masz dwadzieścia lat, czyli jesteś dorosłą typiarą i to jest właśnie ten moment, żeby po prostu wysłuchać rodziców przy tym obiadku, którzy mówią, że powinnaś być, nie wiem, lekarzem, czy tam farmaceutą, a może pielęgniarką, a może czymś, no i powiedzieć, mm, super, super, nie. No i właśnie to jest po prostu wejście w dorosłość. Dzień dobry, <laughs> witamy. Będziesz teraz pewnie przez te najbliższe jeszcze dwa lata miała trochę walk, ale jeśli w każdej z tych walk z rodzicami postawisz na swoim i dociśniesz to, co chcesz, no to potem się to uspokaja. Bardzo ciekawe pytanie. Coraz częściej odnoszę wrażenie, że to ja jestem toksycznym znajomym, ale nie mam możliwości pójścia do psychologa, ponieważ mieszkam z rodzicami, którzy nie uznają terapeutów. No i to jest właśnie stara, zajebiste podejście, ponieważ mam wrażenie, że się bardzo dużo w necie gada o toksycznych ludziach, ale mało kto mówi o byciu toksycznym człowiekiem. Ja na przykład sama miałam przyjaźnie, które rozjebałam totalnie, ponieważ byłam strasznie toksyczna. Do teraz mam momenty, że odpalają mi się moje takie stare, toksyczne schematy, których, wiecie, które przepracowuję na terapii, ale czasem jak mam naprawdę trudny moment, czy dużo stresu, czy zmęczenia, to jeszcze w nie wchodzę. No i to jest moim zdaniem zupełnie normalna część życia, że czasami jesteśmy toksyczni. Tylko najważniejsze jest to, żeby umieć to zauważyć, a potem umieć to, czy też chcieć to jakoś przepracować. No i skoro, tak jak mówisz, nie stać, czy też nie możesz iść na terapię, no bo jesteś jeszcze zależna od rodziców, to ja Ci naprawdę polecam właśnie te instagramowe konta psychologiczne, które wrzucę do opisu i po prostu czytanie postów, analizowanie, gdzie mam jakiś taki krzywy schemat, ale pamiętaj też, żeby mieć do siebie dużo empatii, bo to, że jesteś toksyczna, to nie oznacza, że jesteś jakimś tam złym człowiekiem czy coś. Po prostu oznacza, że byłaś ukształtowana w jakimś tam środowisku, które nauczyło cię jakichś tam zachowań. Ale teraz jako dorosła osoba, czy też wchodząca w dorosłość, możesz powoli wybierać swoje zachowania. Fajnie, że chcesz brać odpowiedzialność za to, aby w przyszłości już nie być toksikiem. Co myślisz o tym, żeby jako dziewczyna wyjść z inicjatywą rendezvous? Jesteśmy znajomymi. No ja uważam, że... Znaczy zgadzam się z takim starym przysłowiem, że kobieta też człowiek. No więc jako człowiek możesz robić to, co uważasz za tobie fajne albo potrzebne. Jeśli ktoś Ci się podoba, to najfajniej byłoby znaleźć podczas rozmowy jakiś taki moment, gdy mówicie na przykład o jakimś filmie, o jakiejś knajpce, o jakimś miejscu i po prostu wtedy si- Ślizgiem szybko zaproponować, że może zrobilibyśmy to razem. Tak więc jak najbardziej inicjatywa, ale moim zdaniem najlepiej w takiej wersji smooth. Jak stać się pewną siebie? To też jest dla mnie znowu kolejny temat rzeka, ale ja osobiście do tego podchodzę tak, że pewność siebie, przynajmniej u mnie, wynika z tego, że ja rozwiązuję różne trudne sytuacje, radzę sobie z nimi i potem w kolejnych różnych trudnych sytuacjach mam właśnie taką pewność siebie, pewność swojej sprawczości, że po prostu sobie poradzę. Dlatego mi pewności siebie dodaje przezwyciężanie trudności, na przykład trening jest zarąbistą, zarąbistym budowaniem pewności siebie, albo jakieś takie małe kroczki w sprawach biznesowych. Tak samo robię zresztą z psami, <laughs> tę samą metodę stosuję na Koko, buduję jej pewność siebie poprzez stawianie jej w różnych nowych sytuacjach i pokazywanie jej, że sobie poradzi. I tak samo dokładnie traktuję siebie. Dlatego wydaje mi się, że pewność siebie ciężko jest zbudować, kiedy ciągle siedzimy w tym samym i w zamkniętym świecie, no to wtedy się jakby nic nie zmieni. Dlatego właśnie siłownia, może nowe znajomości, nowa praca, nowa szkoła, whatever, nowa zajawka. Coś, co zmusi Cię do mm, poradzenia sobie w nowej sytuacji. Jak zmotywować partnera do większej ambicji w życiu, a partner jest to oso- jest osobą wrażliwą? Ah, well, no mi się wydaje, że wchodząc w, z kimś w związek, powinnaś się szczerze przyjrzeć, tak realistycznie przyjrzeć, jaka ta osoba jest i czy jesteś w stanie zaakceptować to, że ta osoba jest właśnie taka. No bo zmienianie partnera na siłę, wbrew jego woli, jest moim zdaniem brakiem szacunku do tego, co ta osoba przeszła, do tego, co tę osobę ukształtowało i do tego, jaka ta osoba jest. Wchodzenie w związek z kimś, ponieważ widzimy jego potencjał, to tak naprawdę wchodzenie z kimś w związek, zakładając, że chcemy tę osobę całą pozmieniać, a moim zdaniem związek powinien być takim miejscem bezpiecznym, miejscem akceptacji, miejscem, gdzie ktoś Cię po prostu kocha za to, jaki jesteś, a nie za to, że masz taki potencjał i w sumie za dwa lata może będziesz nawet fajny. No więc pamiętajmy o tym, że nie każdy musi być ambitny, nie każdy musi w ogóle chcieć, nie każdego to kręci być bardziej ambitnym w życiu i ma do tego prawo. Czemu nie jest ambitny? To już jest też kolejna sprawa. Może dostał mało wsparcia w życiu, może go to po prostu nie jara, a może twój typ ambicji to totalnie nie jest jego klimat. No i wiesz, ma do tego prawo. No więc moja najlepsza porada to ty, stara sobie, bądź tak ambitna, jak uważasz, że powinnaś. Ciśnij, bądź zmotywowana, miej swoje zajawki, a partnerowi pozwól żyć po swojemu i go zaakceptuj, kochaj takim, jakim jest, a jeśli nie jesteś w stanie, to znajdź partnera, który będzie do ciebie lepiej pasował. Oczywiście w każdym związku trzeba się trochę zgrać, trochę dotrzeć, jakoś dopasować, ale dopasowanie się to jest co innego niż zmiana osoby, no nie? Super pytanie w ogóle. Jak rozpoznać, że dana rzecz jest warta czy nie warta kłótni? Ja osobiście wychodzę z takiego założenia, że Żadna rzecz dla mnie nie jest warta kłótni. Kłótnia to jest dla mnie takie argument kontra argument, a ja nie chcę z moim partnerem przerzucać się argumentami, chcę po prostu się zrozumieć. Chcę zrozumieć jego stronę, chcę zrozumieć moją stronę, a potem sobie pomyśleć, która strona ma jakby więcej racji, albo jak połączyć te nasze, nasze wiecie, tutaj podejścia, poglądy. No więc osobiście, jak tylko mam ochotę się kłócić, to zawsze myślę, skąd we mnie ten bojowy nastrój i czemu szukam zaczepki i zajmuję się tym, a nie idę się kłócić z Michałem. Natomiast jeśli chodzi o to, o jakich sprawach warto właśnie rozmawiać, tutaj dyskutować, no to uważam, że warto rozmawiać o każdej ważnej dla Ciebie sprawie, nawet jeżeli jest to coś bardzo małego, typu na przykład, że partner, nie wiem, nie pomaga Ci sprzątać rzeczy w mieszkaniu. U nas to była ostatnia <laughs> rozmowa, że ja jestem straszną bałaganiarą, dlatego przytłacza mnie mój bałagan i potrzebuję z tym, z tym wsparcia Michała, ponieważ szczerze się przyznaję, że sama sobie nie radzę. Mieliśmy na ten temat rozmowę, dyskusję, wyciągnęliśmy wnioski, ja dostałam wsparcie, którego potrzebuję, mimo że jest to, no szczerze mówiąc, bardzo głupia sprawa, podnoszenie rzeczy z podłogi, ale dla mnie to było ważne, więc po prostu jak coś jest dla Ciebie ważne, no to jest to wystarczający powód, aby o tym z partnerem rozmawiać, natomiast nie warto się kłócić. Czas na ostatnie pytanie, czyli jak nie przejmować się opinią innych? To jest dla mnie bardzo ciekawe pytanie, ponieważ ze względu na moją pracę mam to dosyć, wydaje mi się, fajnie w głowie poukładane. Mam takie dwie główne myśli, które mi pomagają na co dzień, więc po pierwsze to warto sobie zdać sprawę, że ludzie zawsze będą mieli opinię na mój temat, nieważne czy robię coś nudnego, czy robię coś, co lubię. Dlatego wolę robić już coś, co lubię i mierzyć się z opinią innych na mój temat w czymś, co daje mi szczęście. A druga rzecz to opinia innych ludzi nie świadczy o mnie, tylko świadczy o tych osobach i o ich świecie wewnętrznym. To, co ktoś mówi na mój temat i pisze na mój temat, świadczy o tym, jakie ta osoba ma postrzeganie świata, co ta osoba w życiu przeżyła, jak została zraniona przez innych ludzi. Dlatego ważne dla mnie jest to, że ja wiem, jaką jestem osobą, wiem, jakie mam intencje, bo intencje zawsze mam dobre, z wykonaniem bywa różnie, bo jestem tylko człowiekiem, wiecie, popełniam błędy. Natomiast to, że ta osoba na przykład nie ma empatii w sobie, jest krytyczna, doszukuje się złych intencji, ogólnie różnych takich krzywych rzeczy, świadczy o tym, że ta osoba ma właśnie taki świat wewnętrzny, że ta osoba ma takich ludzi w swoim życiu, że tak była traktowana w swoim dzieciństwie i jak czytam niektóre hejterskie komentarze właśnie z tej perspektywy, to czasami jest mi po prostu przykro, że ktoś ma takie życie i przez to ma taki świat wewnętrzny i potem pisze takie rzeczy.
Bo ta opinia bardzo dużo pokazuje mi o tym, jaka jest ta osoba. Natomiast ta opinia nie ma nic wspólnego ze mną. Dzięki takiemu podejściu nauczyłam się mieć taki dystans do tych opinii, które czytam. No i też uczę się mieć taką empatię do osób, które piszą takie komentarze na mój temat, bo wiem, że to nie chodzi o mnie, ale chodzi o ich świat wewnętrzny, o ich życie, o ich zranienia, doświadczenia i po prostu jest mi przykro, że ktoś przechodzi w życiu albo teraz coś trudnego. No dobra, guys, bardzo Wam dziękuję za zarąbiste pytania, zarąbiste tematy. Jak zwykle zapraszam do opisu, do dyskusji, jeżeli się z czymś nie zgadzacie albo macie właśnie coś do dodania, do rozbudowania, to ja zawsze bardzo chętnie czytam. Ogólnie, wiecie, no ciężko jest samemu rozkminić to wszystko w tych wszystkich warstwach, które <laughs> każdy temat ma. Dlatego bardzo też lubię czytać Wasze uwagi. I też nie ukrywam, często zdarza mi się zmieniać zdanie na jakiś temat albo rozbudowywać sobie jakiś temat w głowie, ponieważ Wy macie to lepiej przemyślane. Dlatego komentarze są Wasze. Zapraszam do subskrybowania na Insta i do zobaczenia następnym razem. Bye bye. Bye bye.